A, dzień dobry, dzień dobry, witam was w drugim odcinku na kanale StarPlar Pack. Dzisiaj jesteśmy w dużej grupie z całym byłym T S. Od mojej lewej strony za, z, zaczynamy. Witaj Wendybonie, witaj Woter,
Witam.
Siema, siema.
witaj Piegórko, no i witaj panie Muszko.
Cześć.
Dzień dobry.
No dobra, słuchajcie widzowie, no to tak, jest, jesteśmy już w grze, w grze właściwej. No i tak, słuchajcie, no ym, będzie dla nas to problematyczne, żeby się dostać y, do, do wszystkich pokojów razem, ponieważ nasz, y, na, nas pewnie rush dorwie, ponieważ tutaj dużo tak szaf nie ma.
Uuu.
Już z-, zostaliśmy ostrzeżeni przed y, początkiem gry, jak byliśmy w tej windzie, która teleportuje do gry właściwej. No i słuchajcie, widzowie, o co chodzi w tej grze? No jak ktoś jeszcze nie grał w Doors, no to tak, słuchajcie, no to tak, przechodzimy przez różne pokoje, y, otwieramy po prostu drzwi, no i ten, y, musimy się chować w danym momencie jak ten, jak... Ym, jakby to powiedzieć, jak będzie nas na, na przykład coś dorywało, tak? Tu jest kilka postaci, y, które mogą nas dorwać.
E, a to wiadomo, kiedy to dorywa, czy jakoś niezbyt?
Y, tak, rush dorywa, jak, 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 jak wchodzi się do pokoju.
Ambush. Ambush jest, jest ambush. I nawet się rasza.
A, okej, no, no dobra, no to tak. No ale ten, on dorywa jak, jak się zapalą tak ten, jak, jak tak zamigają światło. Jak się wchodzi do, do, do pokoju, trzeba patrzeć na światło, bo jak się za, jak się zamigają światło, to wtedy on y, już leci. To trzeba patrzeć na światło, więc jak ktoś zobaczy, że ten, jak to, mhm.
Ej, po prostu mamy się, mamy się ukryć w szafie. Super. To się da ukryć? No to chyba nie wiem.
Da się, da się tutaj. Znaczy w, w, w szafie się da ukryć właśnie prze, przed nimi teraz tak, jak ktoś zobaczy, że y, światła zamigały, to musi y, y, całą grupę ostrzec, żebyśmy mogli się wszyscy schować. Więc tak, no dobrze. Pigurko, ty masz, widzę, zapalniczkę. Zajebiście, o, Wendy też.
Też mam.
Ja nie mam...
Te witaminy, żeby po prostu móc leczyć.
Ja też nie mam nic. <laughs> Ty kupiłaś wi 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 witamin?
Szukamy dźwigni.
Tak, szukamy drzwi. Dobra, Wendy Bond znalazł, więc idziemy da dalej, słuchajcie. Pokój zero zero jedenaście, dobra, tu na ten, tutaj musimy e, po prostu po posegregować obrazy.
Taktyczna zagadka bojowa.
Tak, to musimy po prostu ten, posegregować obrazy, czyli tak, to ten obraz idzie tu chyba?
Ja się...
Nie, to nie tutaj, to idzie...
Kurde, jak ja się stresuję tym. Nie wiem czemu.
No bo słuchaj, Woter, no to jest taka, wiesz, gra, gra horror, nie? Więc wiesz.
O, ja tak nie lubię zbytnio gier, ale...
A tutaj.
O, i teraz ten, a, a bo tu jeszcze jest ten, czwarte.
Okej, pa, ja się idę schować.
Dobra.
Ja tutaj sobie przesiedzę cały. <laughs> Okej.
<laughs> No uwaga, trzeba się... Ocięło się światło, więc musimy uciekać. <laughs> Zajebałem wam niestety szafę.
A! Kurde!
<laughs> Musicie uciekać, o...
Mucha, nie! Mucha!
A!
I, i kto zginął?
Nie,
Wszyscy zginęliście?
No i po mnie.
Mucha zginął.
Ja?
O, Woter, widzę twoje ciało.
Jezu.
Ty, ale on ci zamknął w jakiejś klatce tutaj. Ale ty, Woter, u mnie zobaczysz, jak trzęsiesz głową u mnie.
Serio? Nie wiem, ja mam, e, ja mam ciągle napis You died to rush. Pay attention to... E, bla, bla.
No to teraz, Woter, mu musisz nas, wiesz, spektatować, nie? Bo my ten, my wszyscy przy, przy, przeżyliśmy, dobra?
Spoko.
I ten, i po prostu musisz czekać na drugą rundę.
O, dostałem jakieś cośki.
Mi Woter mógł wejść do, do następnego pokoju i wejść do szafy.
Fajne.
No
No, myślałem.
U, to coś tam było, no.
tak, ale nie wiedziałem, od której strony i właśnie, bo on tam od tyłu biegł i ja właśnie myślałem, że nie wiem, będzie gdzieś indziej. Jakoś nie, będę miał czas i właśnie tam po, poszedłem do tyłu, nawet jeszcze nie przekroczyłem progu, a tam już ten rush był, ale on szybki jest.
Bardzo szybki woter, no.
W cholerę szybki, on jest, on jest nextbotem takim, że tak powiem.
Tak. No dobra, no to tak, wszyscy mamy chyba za, zapalniczki, nie? To teraz w czwórkę. No i tak, no to idziemy dalej w takim razie, dobra, to tak.
Mamy?
Ja idę, wyczekajcie.
Ja nic nie mam.
A, bo, panie Mówko, to, cho to chodź do, za mną, ja, ja ci pokażę skąd wziąć
Ja idę, wyczekajcie.
Idę, idę.
zapalniczkę.
A ja się was
Dobra.
Wydaje, że to ten, że to powinna jeszcze dla ciebie być.
będę spektatował.
Dźwignię.
Nie, tam chyba już nie ma, to tylko do jednej chyba osoby jest ta zapalniczka, co tam leży.
Nie wiesz co, bo, no bo ja wziąłem. Y, tutaj, panie Muszko, powinna być. A jak nie ma, to, to nie wiem.
E, zapalniczka.
Je, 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 jeszcze nie ma?
E, nie wiem, nie widzę.
A, no to słuchaj, no to ten, no to ten, no to widocznie my wszystkie wzięliśmy.
No dobra, trudno.
A to wiesz co, to, to ten, zapalniczka jakiejś wa ważnej roli tu nie gra, nie?
Chyba to
Czekamy, czekamy na grupę, czekamy.
To, wy, to wystarczy, że jedna osoba ma, no nie?
Chwila.
Zamigały światło?
coś zamigało.
Nie, chyba.
Nie.
Bo to ten, to był piorun.
Burza.
No, no dobra, idziemy dalej.
A, czyli już wiem. Właśnie jak wchodziłem do tamtego e, pokoju, co się ty, StarPlar, tam e, ukryłeś, jak nas e, ten rush e, tam właśnie z- dorwał.
Mhm.
Nie, przynajmniej.
Mhm.
E, to właśnie tam jakiś piorun e, zamigał.
Zobaczcie na Screechera.
A, no właśnie.
I myślałem, że to światła jakoś były. A szkoda, że się nie można w dwóch przynajmniej schować w jednej szafie.
A klucz.
No właśnie, wa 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 właśnie, to by było dobre, gdyby się dało w, dw w dwójkę schować.
Albo.
No dobra, Wendy Bonnie, ty masz ten
Oj!
Ja!
klucz.
Ała!
Ała!
Kurde!
Coś mnie trafiło.
Screecher!
Ale nie
O,
Co się
zabiło
tutaj jakieś
stało?
mnie.
te.
A, bo wam
Gdzie wy
Screecher!
wyskoczył ten, wyskoczył wam ten, yy, Boże, jak tam.
jesteście?
Screecher.
A, tak, tak, no.
Tu jest jeszcze duży.
No to dobra, no to idziemy dalej.
Zapaliły się.
Daj się pa?
Zamigały.
Także się śmiesznie chodzi.
Ja się boję.
Te światła chyba zamigały.
Ty, ja nie dam rady, ja już zginę niestety. <laughs> O, dobra, dałem radę.
E. O nie!
Ty, tak ledwo, ledwo, ja, ja tak bardzo, bardzo ten, na granicy byłem.
O kurde. O nie! Pan Mucha zginął.
O, widzę cię, panie Mówko, ni niestety.
Umarło mi się.
Widzę cię, no niestety. Cóż, no to Wendy Bonnie i Pigurko idziemy w, w trójkę dalej.
Gorzej. No.
Zobaczymy, czy uda się nam pobić rekord, bo nasz rekord z Pigurką to było dwadzieścia osiem pokoi.
Okej. Ja na razie y, tutaj...
Mój rekord to jest sześćdziesiąty dziewiąty pokój.
Uuu, to G G, to dobrze.
Ja na razie oglądam Starplara, ja na razie spektuję sobie
Latarka tu jest.
E, zapalniczka.
Starplara.
Dobra, dobra, Woter, dobra. O, dobra, ja, ja mam ten.
Latarkę znalazłam.
Tu jest za, za, zapalniczka? A jest, Pigurko, dawaj, we, weź sobie za, zapalniczkę.
Nie, ja mam latarkę. I zapalniczka tutaj.
Skąd ty masz la, latarkę, Pigurko?
Tutaj leżała.
Tutaj, a, no to dobrze, Pigurko. Very good, Pigurko, very good. Dobra. Tutaj co, coś mam, co to jest? Mam, aha, co to jest? Jakoś ba baterię mam, aha, no dobra. Ciekawie. Dobra, to lecimy dalej, słuchajcie. No dobra, yy, na razie się ten, światło nie zamigały, co? Chyba.
Tędy.
A, idziemy przez wenty.
Pomimo tego, że już zginąłem, nadal się stresuję, jak nie wiem.
No, Water to, to, tak jest w grach horrorowych, nie? Ja, ja, jak ja gram, wiesz, jak ja ogrywam Dying Light dwa, ja, ja, ja nie wiem, czy ty zna, zna, z- znasz tą grę, ale jak ja ogrywam Dying Light dwa, to to wiesz, to tam ten, w, cho- w cholerę jest ten, yy, wiesz, tak yy, strasznie jak, jak ci ten, coś na yy, twarz wy, wyskoczy, nie?
No.
O. E, Słyszałem o Dying Light dwa, aczkolwiek nie grałem, bo właśnie nie lubię e, ogólnie horrorów.
Wiedźmin jest fajny.
No właśnie, ja ten.
W ogóle jak to u ciebie StarPlayer wygląda, jak ty się chowasz w tej szafie?
Światło! Światło!
Jak ci dziób wystaje.
No.
Zamigało chyba.
Widać, wi- jakby tak widać, ale nie widać.
Światło!
No tak, tak, tak. Ja, ja wiem, jak, jak to wygląda, bo, bo, bo Piegórka mi to po pokazywała, tak mam cały ten.
Światło!
Piegórko!
O, coś przeleciało.
Figurka żyje? Nie, nie żyje.
Witaminy.
Piegórka zginęła niestety.
Wiemy.
Okej.
Teraz nie wiem, bo ja mam Robuxy ogólnie i mogę się jakby zrestartować.
Została ostatnia dwójka. Teraz to przeżyje ostatnia.
To nie wiem, czy mam tak robić, czy po prostu gramy na rundy, kto po prostu y, przeżyje i się nie od- nie ten, nie odmradzamy.
Gramy na rundy, Piegórko. Nie, nie, gramy na rundy, Piegórko już.
Jak ja klikam y, revive, to się nic dosłownie nie dzieje, więc y, nie wiem.
Bo to jest, Woder, bo Woder to jest chyba za, za Robuxy, wiesz?
Pewnie tak.
Tak.
Idzie, idzie za czas. Masz trzydzieści sekund na kupienie, jak nie, to nie da się.
A, no właśnie, no.
No tak, właśnie nie wiem, czy tak robimy, że mam to, mogę to kupić, czy robimy po prostu na rundy.
Nie, Piegórko, myślę, że ten, że...
Kto...
O, o!
Nie, nie patrz, nie patrz.
No, ja na przykład
Lepiej
Dobra, dobra.
ja na przykład nie mam Robuxów, więc ten.
nie patrz. Już patrzymy na to gówno.
Ja bym ogólnie nie mógł kupić.
Teraz ta, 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 ta.
Czyli nie robimy tak na obrażenie?
Aha, czyli na to coś dziwne, czyli na te oczy nie, nie, nie można patrzeć.
Tak.
Super.
No dobra, Wendybonie, to, to ten, to myślę, że uda się nam na razie przeżyć.
A, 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 w, a w ciemności trzeba ten. W ciemności trzeba uważać na Screechera.
Mhm, dobra.
Palną. Szukam bandażu jakiegoś albo coś.
A tu można w ogóle tak o se...
Czekaj, teacher y, co robi?
Dobra, zamigało.
O.
A nie, bo to Seeker. Seek.
A, okej, no dobra.
Seeker tu jest.
Dobra, dobra.
Seeker już, już powoli będzie przychodzić, widzisz? Tu. To jest.
Mhm, tak. A, no widzę, widzę, dobra, dobra.
O, więcej o oczu.
Co te oczy robią?
I na to się patrzeć nie można, tak? Nie, w, w, jak, jak się chyba na, na to spojrzy, to po prostu ten, się dostaje obrażenia, tak mi się wydaje.
Nie, nie. A na to oczy?
O Jezu.
Na to oczy nie.
A, no, no, aha, no to się spojrzałem i ten, i, i, i się nic mi nie stało, no faktycznie.
Po prostu będzie teraz nas gonić, chłop.
O. Ile oczu.
A, okej, dobra.
O, chłop będzie nas gonić. Chwila, start, start, czekaj.
Dobra, dobra, czekam.
Słuchaj, chłop, taki chłop będzie nas gonił. I my musimy iść w stronę światła.
Dobra, dobra.
Trzeba iść w dobre drzwi.
Dobra. Dobra.
Też na końcu będzie taka sekwencja, gdzie jest ogień i łapy. Nie podchodź do łap i nie wchodź w ogień, bo umrzesz.
Dobra, dobra.
Przygotuj się na bieganko.
Dobra.
Biorę witaminki do rąk.
A tu w ogóle jest...
Gotuj się.
Jest to
Profesjonalista widzę.
Coś wychodzi?
Gdzie?
O, to, to właśnie to ten gość.
Z ziemi.
Onkę!
Okej, dobra. E, dobra, okej, dobra.
Nie!
<laughs>
Eee, to coś się nazywa dopiero.
Witaminki? Tu jest!
I takie rzeczy to ja lubię.
No tak źle idzie.
Okej, dobra, no na, na razie mi dobrze chyba idzie. Okej, dobra, je, jest ogień, to nie idę. Są kolejne drzwi. A, no dobra, zabił mnie, niestety. <laughs> Zabił mnie.
Nie, nie.
Będę Bonia, ty żyjesz?
Tak.
U, to dobrze.
Ale mi teraz serce bije.
No ta ucieczka jest trudna, trudna dla tego, dla gracza, który pierwszy raz gra.
Okej, okay. Ta muzyczka była fajna, ale i była, był fajny klimat, ale jednak chyba nie chciałbym tak, skoro bym miało serce tak bić.
Bardzo jest fajna.
<laughs> No bo taki, no ten, ten, dla gracza, który pi- pierwszy raz w to gra, to ten, to wiesz, w, w water, no nie wiadomo gdzie biec w ogóle.
A.
Coś ci wyskakuje na twarz, to wiesz, to creepy bardzo, no nie?
No.
No Wendebonie, zobaczymy jak ten, czy pobijesz swój rekord, nie?
No.
Bo ja cię na razie spektatuję.
Jaki ty Wendebon masz, jaki ty Wendebon masz rekord?
E, e, sześćdziesiąt dziewięć.
U.
Taka niefortunna liczba.
Tak.
Bardzo ładna liczba.
Aha, bo on jest ślepy, tak? On tylko słyszy, czy, czy jak?
Tak, to jest jak Demogorgon ze Stranger Things.
A, okej, dobra.
E, on, on tylko słyszy dźwięki.
A, okej, dobra, dobra. Czyli jak Warden w ten, w, w Minecrafcie,
Zakłócać.
Tak.
dobra.
Ja nie wiem, o co chodzi.
No.
No niektórzy ją lubią tą liczbę.
Taka sama jak... No i bardzo fajna liczba to jest, no.
No.
Bardzo fajna.
Kości.
Bardzo fajna liczba.
Mi się wydaje, czy ja słyszałem kroki?
To moje.
A.
No dobrze ci idzie w Wendebonie.
Demogorgon! Monkę. Oglądał Stranger Things?
O!
Oglądał Stranger Things?
Ja, ja nie oglądałem.
Ja nie, ja nie. Aczkolwiek sobie może kiedyś e, obejrzę, jakby mam plan kiedyś obejrzeć, ale to nie teraz.
Wendebonie, i co tu trzeba robić? Tu trzeba y, unikać go, czy co?
Trzeba znaleźć liczbę i potem trzeba uciec.
A, okej, dobra, dobra.
A na końcu, na końcu jest taki kod i tam trzeba ten kod odgadnąć. Trzeba taką kartkę znaleźć i trzeba wpisać kod.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Taki szyfr specjalny.
Po Warden jeszcze możecie wyczuć.
A przyspieszają cię. Jest bardzo dobre, jak się ten, jak się ten jedno, jedna oka szmata goni.
Dobra, to
<laughs> Tak.
Przeproszeniem.
zastopujmy windę i jedziemy. Od początku. <laughs>
Spoko. Mam nadzieję, że tym razem ja tylko nie zginę.
E, ja, ja muszę na chwilę tam pójść, więc zaraz będę.
Dobra, dobra, spoko. Spoko, spoko. No zobaczymy, gdzie, gdzie tym razem się nam uda dotrzeć. Do jakiego tego.
Otwierasz szafki w poszukiwaniu zapalniczki albo czegoś.
Dobra, dobra.
Osób, które nie mają takowej.
Nie mogę, to co zapalniczka robi? Jakby... Dlaczego ona
Pomaga
E, bo e,
służy?
ci w, w ciemnych pokojach.
daje ci światło w ciemnych pokojach. To straszna Screechera.
Aha, fajnie.
Bo Screecher cię bije ogólnie. Jak słyszysz trzy w ciemnym pokoju, to patrz dookoła siebie, bo on cię może uderzyć.
Ej, poczekajcie na mnie!
Czekamy, czekamy, Woter, spoko.
Ty.
Dobra, idziemy.
Screecher.
Ej, mam ciemno, mam ciemno!
Minecraft Premium. U.
Czekaj mi na Wotera.
Idę do jasnego, idę do jasnego. Nie wiem, aha, super, bo ja ten, y, bo ja se y, poszedłem w złą stronę.
A co, ży ży żyjesz czy nie?
Aha. No i kurde, nie żyję, nie żyję.
A, ja, ja, ja też zginąłem.
Piegórko, a jak ty?
Ja jestem w szafie.
U, Piegórko, to ty chyba jako ostatnia.
Ale wydaje mi się, że pobiłem swój rekord.
Chyba tak.
Tak, tak, bo tym razem na, on, ten, ten...
Też taka jedna rzecz. Jak są wenty albo pokoje jakieś obo, w, w danym rumie, to można się w tym pokoju schować. Na przykład, e, w, Figurko, wyobraź sobie, że jest taka sytuacja, idzie po ciebie em, ten rush i nie masz gdzie się schować. To jest taki pokój, to wchodź do tego pokoju, idziesz do rogu i wtedy on cię nie złapie. Taka podpowiedź do wszystkich.
Dobra, dobra.
Latarka.
Dzięki. Dobra, mam klucz.
Aha, czyli wy, wy w dwójkę żyjecie, to ten, no to dobrze.
Dobra.
To dawaj ci, ci dalej. <laughs> Piegórko, bo, bo nasz rekord to, to był y, dwadzieścia osiem, no nie? Do czasu aż y, ten, y, tak z Wendebonem nie, nie przyszliśmy, no nie?
Chyba tak.
Bo ty zginęłaś wcze wcześniej.
Tak.
Teraz mój rekord to tam jak się zakończył ten, y, nasz ten, nasza przygoda z Wendebonem, jak się zakończyła, to tam ten, to nie wiem ile tam było.
Pościg. Pościg. Em, no niedaleko tego.
Tak, tak, tak.
Nie, bo jak był ten właśnie typ, co mnie zabił, to ja tam y, na chwilę y, y, po prostu jakby się, co, można powiedzieć, cofnąłem, nawet nieświadomie. Wszedłem do tego pokoju przed właśnie tym wentem i gdyby w nim został, to on by mnie złapał, czy nie?
Nie.
Bo ten pokój był oświetlony.
Tutaj.
Aha, czyli mogłem sobie trochę tam dostać, jak tak jakby.
To w tym momencie byś przeżył.
Czekaj, y, co? Czyli w wencie bym nie przeżył, no nie?
W wencie byś przeżył. M, M, Rush, uwaga, Rush.
Aha, w wencie.
Idzie. Turko, żyjesz?
Tak.
Czekam na ciebie.
No to dawaj, Piegórko. Pobij swój rekord.
Może się uda.
Może? Kto wie?
Ej, a bateria, na, a latarka ma jakąś baterię, czy nie?
Tak, chyba można y, baterię znaleźć w szafach.
Potrzebuję baterii. Tak.
Ja jedną znalazłem w u poprzedniej rundzie.
Ten, zapalniczka, niewidko.
A, czy to jest Security Breach.
Bateria.
Tam jest właśnie latarka i ją trzeba ładować w takich stacyjkach specjalnych.
Światła się zapaliły.
Nie.
O Boże.
Co było?
Nie wiem, coś, jakiś szafopotwór.
Coś było ewidentnie w szafie.
Nie był. Nie był Screecher. Co to było? Co tak ryknęło nagle?
Nie wiem, co, co było coś takiego w szafie.
Biała twarz była w szafie jakaś.
To w szafie.
No.
A. Posiada Jack.
Tak, taka była w szafie.
Trzeba, nie, trzeba na niego ten. Trzeba na niego uważać.
I w sumie trochę jak na wszystko w tej grze.
Tak.
Dokładnie.
No Piegórko, chyba już pobiłaś swój rekord, co? No, teraz te, teraz Piegórka pobijesz. No, Piegórko, gratulacje.
Pobiłam teraz.
Teraz się pewnie będą oczy pojawiać.
O! Tym razem Piegórka będzie może uczestniczyć w tym, o ile przeżyje.
No
Światła się
O!
właśnie.
zapaliły.
Tato.
Piegórko, dawaj, chowaj się, bo były światła.
Wiem właśnie.
Gdzie ty jesteś?
Idę.
No dobrze wam na, na razie idzie, nie? To może uda się wam te, trochę jeszcze przebić.
Pewnie się oczy będą pojawiać. To jest zaraz pościg.
O, światła.
Ale to, ale to są oczy. To oczy. To oczy to robią.
Okej.
Będzie gonitwa. Przygotuj się. Weź witaminki.
No dawajcie, musicie to przetrwać.
Się go, i się gotuj.
Dawajcie, dawajcie.
C się, i, na, i, mie, i miej palec na C, bo trzeba jej kucać. Gdzie?
Tak, Venom.
Tak.
No, podobnie.
Maś.
Witaminki, witaminki, dajcie mi witaminki. Kurde, umieram.
No, biegnij, biegnij, Piegórko. No, biegnij, biegnij, dawaj, Piegórko.
Taniec przywołujący witaminki, kurde. Nie wiedziałem, że Vendebon jest szamanem.
<laughs>
Mi.
Dobrze wam idzie, słuchajcie. Piegórko, ty, ty zginęła?
Kurczę, nie udało mi się.
O.
Tak.
Ajo, jajo.
<laughs> A, czyli to się w te drzwi wchodzi. Ja myślałem, że to, się, że to są różne. Aha, czyli po prostu tam trzeba omijać tego ognia i rąk, okej. Dobra, dobra, czyli już teraz wiem. Przynajmniej.
Jestem ciekawy, czy tym razem przetrwam do tej gonitwy, czy chociaż pewnie znowu mnie coś zabije.
No właśnie, właśnie. No, Wendybonie, to teraz ty musisz ten pobić swój rekord. Zobaczymy, czy, czy ci się uda.
Ła!
Co to za krzyk?
Bo ten, bo ten, ten.
Bo czasami tak, takie coś ten, wy, ten wyskakuje w ten, na ekran.
Jak ten, gów, ten gówniak, nie lubię go.
<laughs>
Oho, Demogorgon! Chodź tu. O.
Hello there.
E. Junior Kenobi.
No zobaczymy, Wendybonie, czy teraz ci się uda to przejść. O, no niestety. Słuchajcie, no to tak, widzowie, jakbyście chcieli więcej odcinków z byłym teamem StarPlar, to także piszcie w komentarzach. My dziękujemy wam za oglądanie. Dzisiaj byłem z Woterem, Wendebonem, panem Muszką i Pigurką.
Ja chętnie wystąpię.
Dziękuję wam za, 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 za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!
Ja chętnie mogę wystąpić.